W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Józefie, cichy opiekunie świętej rodziny, przychodzę do Ciebie w tej wieczornej godzinie z sercem pełnym nadziei i ufności. Ty, który znałeś niepokoje nocy, który budziłeś się z lękiem o bezpieczeństwo dzieciątka i jego matki, Ty rozumiesz moje troski, moje zmęczenie tego dnia, ciężar, który niosę w swoim sercu. Święty Józefie, sprawiedliwy mężu, jak mówi Ewangelia według świętego Mateusza, Ty, który przyjąłeś Bożą wolę z pokorą i odwagą, naucz mnie zawierzać Bogu tak, jak Ty zawierzyłeś. Kiedy anioł przyszedł do Ciebie we śnie i polecił Ci uciekać do Egiptu, nie wahałeś się ani chwili. Wstałeś w nocy, wziąłeś dziecię i jego matkę i udałeś się w nieznane. Jakaż to była wiara, jaka ufność wobec Bożych planów, nawet gdy nie rozumiałeś wszystkiego do końca. Teraz ja, w tej wieczornej ciszy, proszę Cię o tę samą wiarę. Święty Józefie, orędowniku w sprawach trudnych i beznadziejnych, wstawiaj się za mną u tronu Bożego. Przynoszę przed Ciebie wszystkie moje troski, wszystkie niepokoje, które zapełniają moją duszę. Te problemy, które wydają się nie mieć rozwiązania, te sytuacje, które mnie przerażają, te relacje, które są pełne bólu i nieporozumień. Ty, który pracowałeś swoimi rękami, który znałeś pot i trud dnia codziennego, rozumiesz moje zmęczenie. Święty Józefie, patronie rodzin, zanoszę do Ciebie modlitwę za moją rodzinę. Za każdego, kto jest blisko mojego serca. Za tych, którzy cierpią, za tych, którzy są chorzy, za tych, którzy zgubili swoją drogę. Ty, który ochraniałeś świętą rodzinę przed niebezpieczeństwem, ochroń teraz moich bliskich. Niech Twoja potężna opieka będzie tarczą przeciwko wszelkiemu złu. Niech Twoja mądrość prowadzi nas przez ciemności tego świata. Prorok Izajasz mówi: nie lękaj się, bo ja jestem z Tobą, nie trwóż się, bo ja jestem Twoim Bogiem. Te słowa, święty Józefie, były Twoją siłą, gdy musiałeś podejmować najtrudniejsze decyzje. Proszę Cię, wyproś dla mnie tę pewność, że Bóg jest ze mną, że nigdy nie jestem sam, że Jego opatrzność obejmuje każdy mojego życia. W tę wieczorną porę, kiedy dzień dobiega końca, przynoszę Ci wszystkie moje błędy, wszystkie chwile, gdy zawiodłem, gdy nie byłem dość cierpliwy, dość kochający, dość wierny. Ty, święty Józefie, który byłeś doskonałym przykładem cichej cnoty, naucz mnie pokory i cierpliwości. Wyproś mi łaskę prawdziwego nawrócenia serca, łaskę bycia lepszym człowiekiem, lepszym ojcem, lepszą matką, lepszym dzieckiem Bożym.
Święty Józefie, opiekunie Kościoła, w czasach, kiedy świat zdaje się pogrążać w chaosie, kiedy wartości są kwestionowane, kiedy wiara jest atakowana, stań jako mocny obrońca prawdy. Wyproś pokój dla tego świata pełnego konfliktów i nienawiści. Niech Twoja potężna opieka sprawi, że władcy narodów zrozumieją, że tylko w Bogu jest prawdziwy pokój, tylko w Jego miłości jest prawdziwe rozwiązanie wszystkich problemów ludzkości. Proszę Cię, święty Józefie, o szczególną opiekę nad tymi, którzy są najbardziej bezbronni. Nad dziećmi, które cierpią z powodu przemocy i zaniedbania. Nad osobami starszymi, które są samotne i zapomniane. Nad chorymi, którzy walczą z bólem i lękiem. Nad bezdomnymi, którzy nie mają gdzie złożyć swojej głowy tej nocy. Ty, który sam zaznałeś trudów poszukiwania schronienia w Betlejem, zmiłuj się nad wszystkimi, którzy nie mają bezpiecznego miejsca. Święty Józefie, patronie dobrej śmierci, kiedy nadejdzie moja godzina, kiedy będę musiał stanąć przed obliczem Boga, bądź przy mnie. Ty, który miałeś przywilej umierać w objęciach Jezusa i Maryi, wyproś dla mnie łaskę świętej śmierci. Niech moje ostatnie chwile będą pełne pokoju i ufności, niech nie lękam się przejścia z tego świata do wieczności. Psalm 127 przypomina nam, jeśli Pan domu nie zbuduje, na próżno trudzą się budowniczowie. Święty Józefie, Ty byłeś budowniczym nie tylko drewnianych przedmiotów, ale przede wszystkim budowniczym domu duchowego, miejsca pełnego miłości, wiary i oddania Bogu. Pomóż mi budować moje życie na mocnym fundamencie wiary. Niech wszystko, co czynię, wszystko, co mówię, wszystko, o czym myślę, będzie oparte na Bożej woli, nie na moich ludzkich pragnieniach. Święty Józefie, w Twoim milczeniu była ogromna siła. Ewangelie nie przekazują nam ani jednego Twojego słowa, a jednak Twoje życie było najpotężniejszym świadectwem wiary. Naucz mnie wartości ciszy, wartości słuchania Boga w głębi mojego serca. W tym hałaśliwym świecie, gdzie wszyscy krzyczą, gdzie wszyscy chcą być słyszani, pomóż mi znaleźć te momenty ciszy, w których mogę usłyszeć głos Boga, rozpoznać Jego wolę, poczuć Jego obecność. Święty Józefie, opiekunie ubogich i pracujących, wyproś godną pracę dla tych, którzy jej szukają. Wyproś sprawiedliwą zapłatę dla tych, którzy są wyzyskiwani. Wyproś siłę dla tych, którzy upadli pod ciężarem swoich obowiązków. Ty, który każdego dnia zdobywałeś chleb dla świętej rodziny swoją uczciwą pracą, błogosław wszystkich, którzy trudzą się, aby zapewnić utrzymanie swoim rodzinom. W tej wieczornej litanii proszę Cię także o dar mądrości. Jak jest napisane w Księdze Przysłów, początek mądrości jest bojaźń Pańska.
Święty Józefie, Ty, który podejmowałeś decyzje z bojaźnią Bożą i mądrością, prowadź mnie w moich wyborach. Kiedy staję przed trudnymi decyzjami, kiedy nie wiem, którą drogą pójść, oświeć mój umysł, poprowadź moje kroki, abyś nie zbłądził, aby nie wybrał drogi, która prowadzi z dala od Boga. Święty Józefie, proszę Cię o pokój w moim sercu. Ten pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, o którym mówi święty Paweł. Pokój, który nie zależy od okoliczności zewnętrznych, ale który płynie z głębokiej wiary, że Bóg ma wszystko pod kontrolą, że Jego plany są doskonałe, nawet jeśli ja ich nie rozumiem. Uspokój moje lęki, ucisz moje wątpliwości, napełnij mnie Twoją cichą pewnością, że wszystko będzie dobrze, bo Bóg jest ze mną. Zanoszę do Ciebie, święty Józefie, szczególną prośbę tego wieczoru. Tę intencję, którą noszę głęboko w sercu, tę potrzebę, która wydaje się tak pilna, tak ważna. Ty znasz moje serce lepiej niż ja sam. Przedstaw tę prośbę Jezusowi i Jego Przenajświętszej Matce. Niech Twoje potężne wstawiennictwo sprawi, że moja modlitwa dotrze do nieba i zostanie wysłuchana, jeśli będzie zgodna z wolą Bożą i dla dobra mojej duszy. Święty Józefie, stróżu dziewic, obroń czystości, w świecie, który zgubił sens prawdziwej miłości, który zamienił dar ciała na towar, który zniszczył piękno ludzkiej seksualności, naucz młodych ludzi prawdziwej miłości. Niech Twój przykład wierności, szacunku i czystej miłości będzie światłem dla wszystkich, którzy szukają szczęścia w powierzchownych związkach. Chroń młodzież przed pułapkami tego świata, przed uzależnieniami, przed fałszywymi obietnicami łatwego szczęścia. W tej godzinie wieczornej, kiedy ciemność okrywa ziemię, proszę Cię, święty Józefie, abyś był światłem w mojej ciemności. Kiedy czuję się zgubiony, kiedy czuję się sam, kiedy wydaje mi się, że Bóg jest daleko, przypominaj mi, że On nigdy nie opuszcza swoich dzieci, tak jak nigdy nie opuścił Ciebie, nawet w najtrudniejszych chwilach. Święty Józefie, Twoje życie było wypełnieniem słów Księgi Mądrości. Sprawiedliwy, choćby przedwcześnie umarł, znajdzie spoczynek. Ty, który żyłeś w ukryciu, bez rozgłosu, bez uznania świata, zostałeś wywyższony przez Boga jako jeden z największych świętych. Naucz mnie, że wartość życia nie polega na tym, co ludzie o mnie myślą, ale na tym, jak wiernie wypełniam wolę Bożą w każdej chwili, w każdym małym geście codzienności. Święty Józefie, patronie szczęśliwej rodziny, niech domy wszystkich, którzy się do Ciebie modlą, będą miejscami pokoju, miłości i radości. Niech rodzice mają mądrość w wychowywaniu swoich dzieci. Niech dzieci mają posłuszeństwo i szacunek wobec rodziców. Niech małżonkowie kochają się wiernie i całym sercem.
Niech rodziny będą małymi kościołami domowymi, gdzie Bóg jest w centrum wszystkiego. Zakończę tę wieczorną litanię słowami, które Bóg skierował do Jozuego, a które z pewnością były także Twoją siłą, święty Józefie. Bądź mocny i mężny, nie lękaj się ani nie trwóż, bo Pan, Bóg Twój, będzie z Tobą, dokądkolwiek pójdziesz. Święty Józefie, módl się za nami. Teraz i w godzinę śmierci naszej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.